Gdy facet zakochuje się w kobiecie, to przeżywa stan uniesienia. Jest to stan zakochania, który jest podobny do miłości. Jest to stan, w którym on odczuwa ogromną przyjemność z przebywania z nią, ponieważ ten czas, kiedy z nią przebywa, to jednocześnie dostaje od niej pozytywne informacje zwrotne na swój temat, co podbudowuje jego ego. To znaczy stan zakochania jest to stan radości nie bycia z drugą osobą, tylko jest to stan, kiedy ja odczuwam radość, że się podobam tej kobiecie, że ona mnie akceptuje, że ona mnie chce, sam jednocześnie nie angażując się w tworzenie związku. Związek jest to sytuacja, gdzie ja wiem, że to będzie bardzo kontrowersyjne, gdzie przyjemność powstaje z tego, że zanika moje ego. Przyjemność powstaje w związku w ten sposób, że ja przestaję istnieć jako ja, natomiast ja staję się częścią my. Możliwe, że jest to na tyle rzadkie, na tyle nietypowe, na tyle trudne, że nieczęsto to występuje, gdyż żeby zanikło ja, a powstało my, to moje ego ma się dla mnie stać bez znaczenia. I moje poczucie wartości ma być na tyle stabilne i na tyle duże, żeby moje ego mi w tym nie przeszkadzało.
Postaram się krótko i jasno teraz to wyjaśnić. Jeżeli ja cieszę się z przebywania z kobietą i ta kobieta cieszy się z przebywania ze mną, i jeżeli dla mnie radość tej kobiety jest równie ważna jak moja radość i przypadkowo w drugą stronę jest tak samo, to może powstać sytuacja, w której my obydwoje przeżywamy bardzo podobną emocję i tę emocję chcemy pielęgnować. To znaczy, nie jest ważne w tym momencie poznawanie nowych osób, nowych sytuacji, tylko my znaleźliśmy coś, co nam pasuje i nie chcemy tego zmieniać. Nie jest to częste, dlatego nie proponuję wam, żebyście do tego dążyli, gdyż nie da się tego osiągnąć przez dążenie. Może to się człowiekowi po prostu przypadkowo trafić. Ale jeżeli się trafi, to nie zmarnujcie tego, bo to jest wyjątkowa sytuacja w życiu. To się nazywa pełnia szczęścia.